O kurde, dzisiaj na tym wyszedł Portal 2. Ty, może zrobię film o mojej, co bądź co bądź, ulubionej grze. I w sumie wypadałoby puścić w jej rocznicę. Dobra, to byłoby nawet spoko. Okej, to kiedy mija ta dekada, żeby się wyrobić? Aha. Dobra, spóźniłem się z tym filmem o dobre parę miesięcy, ale uznajmy, że dzisiaj jest ten 19 kwietnia i mamy rocznicę. Portal 1 i 2 to moje najbardziej ulubione gry wszechczasów. Ograłem obie części z dobre dziesiątki razy, doprowadzając do tego, że znam je w sumie na pamięć i przebiegam przez nie niczym speedruna. Moja relacja z produkcją Valve zaczęła się w 2011 roku, gdy wyszła. Byłem wtedy małym szkrabem, co tylko ogląda na YouTubie Minecrafta. Wiecie, te stare czasy. Ale pewien YouTuber, znany jako JJ Joker. Dobra, teraz sprawdzamy, kto jest naprawdę stary i naprawdę go kojarzy. <laughs> Nagrał sobie serię i zakochałem się w tym od pierwszego wejrzenia. W grze, nie w YouTuberze. Można powiedzieć, że to była moja pierwsza <laughs> miłość. <laughs> Hehe. Wracając, gry nie ograłem wtedy. Tylko obejrzałem. Ale moje pierwsze podejście do produkcji było parę lat później. I zacząłem wtedy od pierwszej części. I o mój Boże, jak ta gra była doskonała. Później przeszedłem za ciosem, przeszedłem sequel. I o mój Boże, tamta gra była jeszcze lepsza. Od tego czasu praktycznie co roku przechodzę obie części Portala i mody do nich. A 19 kwietnia było dziesięciolecie drugiej części. Czemu wam to mówię? Bo chcę, żebyście wiedzieli, jak bardzo jest to ważna gra dla mnie. I dla niektórych może to wyglądać jak po prostu zwykłe obladzanie portalowi. No bo w sumie tak to będzie. To na początek, mała lekcja historii. Wszystko zaczyna się klasycznie, czyli od grupki studentów, którzy na zaliczenie musieli coś zrobić. A tym czymś była gra o portalach. Nazywała się wtedy Narbacular Drop. I Valve zobaczyło produkcję. Jak pewnie się domyślacie, zatrudnili tych gości. W firmie okrzyknięto ich Portal Kids czy Portal Guys. I pierwsze zadanie było zaimplementowanie całego konceptu na silnik Source. Po dodaniu do konceptu silnika Source, fabuły, no i oczywiście GLaDOS, wyszedł w 2007 roku w pakiecie Orange Box pierwszy portal. Powiedzieć, że ta gra to był hit, to nic nie powiedzieć. To był istny fenomen. Ludzie zakochali się w GLaDOS, w portalach właśnie i w kostkach, szczególnie z tą serduszkiem. Valve wiedziało, że musi zrobić sequel. I jak to bywa, to nie było takie proste. Po wydaniu gry Gabe Newell zarządził czas, w którym nie była robiona żadna gra. Nie było zero deadline'ów. Można powiedzieć, że była chillera utopia.
To był czas burzy mózgów, by znaleźć ciekawe pomysły i może coś, co byłoby drugim portalem. I po paru miesiącach główkowania nadszedł czas prezentacji pomysłów. Nie będę tutaj mówił o wszystkich, tylko o dwóch. Jeden miał być pomysłem na kontynuacji portala. Tym, czym się wyróżnia, to było dodanie czasu do konceptu. Gabe uznał, że to nie wypali, bo to nie było fun, a męczące, bo główkowanie jest męczące. W tym przypadku akurat. Drugi już wręcz przeciwnie, wywołał podziw u Newella. Był to F-Stop. Na podstawie tego miał bazować drugi portal. Tylko był pewien problem. Nie było w nim portali i GLaDOS. Gra miała być prequelem do jedynki, dziejącą się w latach 50. Zamiast sadystycznej AI miał być ekscentryczny miliarder, Cave Johnson. On sam miał być antagonistą, który chcąc zostać maszyną, wywołuje bunt wszystkich maszyn. Nie brzmi to ani trochę jak gra, jaką dostaliśmy w 2011. Po pewnym czasie produkcji twórcy zorientowali się, że chcieli zrobić portala bez portali. I cały poprzedni projekt poszedł do kosza. I tutaj zaczęło się formować to, co znamy z portala dwójki. Ale to nie było takie łatwe. W skrócie, scenarzyści nie mieli pomysłu na fabułę. Zakończenie było pisane na ostatnią chwilę. Tak jak część pomysłów i mechanik było usuwanych wtedy. Nie miało być żelów, tych niebieskich, różnokolorowych. Zostało one dodane, jak nowo upieczeni pracownicy wymyślili system, jakby on miałby działać w grze. I tak po paru latach produkcji, paru obsuwach, pewnym jednym ARG, polecam sobie zczekować, wyszedł Portal 2. Jeżeli chcecie poznać całą historię i ludzi odpowiedzialnych za sukces, polecam przeczytać Portal 2 The Final Hours. Na moment nagrywania kosztuje teraz 3 zł, 4 zł, więc serio warto. Znamy już skróconą wersję powstawania Portala dwójki, ale na czym polegała rozgrywka? Ogólnie jesteśmy zamknięci w pomieszczeniu, z którego musimy się wydostać. Wyjście blokuje nam drzwi, które trzeba oczywiście otworzyć. Do tego celu otrzymujemy kostki, lasery, żele, portale, przyciski, mosty, tuby. One są kluczem do rozwiązania. Przykładowo, musimy skierować laser do odbiornika. Dzięki temu powstaną schody. Potem stawiamy kostkę i otwieramy drzwi. Proste w założeniach, ale często będzie Was boleć głowa, bo wymyślanie rozwiązania może zająć trochę czasu. Tyle założeń, ale powiedziałem o portalach. I jak sama nazwa gry wskazuje, wszystko obracało się wokół nich. Z ich pomocą rozwiązujemy zagadki, przemieszczamy się i <laughs> bugujemy w ścianie. Do stworzenia dziur w rzeczywistości służy nam Portal Gun lub bardziej oficjalny Aperture Science Handheld Portal Device. Lewym tworzymy niebieski portal, prawym pomarańczowy. Może wydawać się bardzo proste, bo takie jest. Cała zabawa zaczyna się, gdy spojrzymy na jakich zasadach one działają. Otóż, portal możemy postawić tylko na białej powierzchni, nigdzie indziej. Ale to nie koniec. Chyba najbardziej rozpoznawalną cechą portali jest pewna zasada. Ciało wlatuje przez portal z pewną prędkością i wlatuje z portalu z taką samą prędkością. Co to oznacza w praktyce? Niech ten klip wam to pokaże. Prosto.
To potrafi być dzikie, ale jest bardzo łatwe do opanowania. A projektanci ma wykorzystać naszą zdolność do robienia dziur jak tylko się da, pokazując w jak nietypowy czasem sposób korzystać z Portal Guna. Oczywiście tutaj trzeba pochwalić ludzi, którzy opracowali działanie portali w grze. Dlaczego? Cóż, wystarczy spojrzeć na kopię tej mechaniki w innych grach. O co konkretnie chodzi? Spójrz na Portal 2. Przechodzenie przez jeden portal do drugiego jest płynne, nie czuć skoku i wydaje nam się, że po prostu przeszliśmy z jednego miejsca do drugiego. Płynnie. Tutaj widzicie fanowską wersję Portal Guna na Unity. Różnicę widać gołym okiem. Zamiast płynnego przejścia mamy po prostu teleport i skok, jakby to można było określić. System zaprojektowany przez programistów z Valve i studentów uczynił rozrywkę płynną, szybką i co najważniejsze, rozwiązywanie zagadek jest przyjemne. Skoro już wspomniałem o tej zagadce, to pogadajmy o nich, bo tutaj mamy jedne z lepszych. W pierwszej części mieliśmy pokoje testowe, które czasem mogły wywoływać bóle głowy oraz końcowe przemieszczanie się po tej drugiej stronie Aperture. Kontynuacja podnosi wszystko do kwadratu. Pokoje testowe są bardziej rozbudowane. Często otwarcie drzwi nie wymaga tylko postawienia skrzynki na przycisku, ale też ustawienia laserów i stworzenia jakby linii zależności, dzięki której dostajemy się do wyjścia. Mazanie kolorowymi glutami po pomieszczeniach. W skrócie, dostaliśmy więcej nowych zabawek w pokojach. Również chodzenie po kompleksie zostało mocno rozwinięte. W poprzednicy ten element zajmował góra godzinę. Tutaj nie tylko jest tego więcej, ale nawet wymagają więcej pomyślunku niż pokoje testowe. Dzięki skryptom. Niektóre sekwencje trzymają w napięciu i wymuszają szybkie myślenie. Tutaj za przykład można podać moment ucieczki przed GLaDOS, gdzie wszystko się waliło, a trzeba było dojść do wyjścia. Serducho biło i trzeba było myśleć szybko. W pewnym momencie nawet przemierzamy stare kondygnacje Aperture. Tam przechodzenie do nowych sal testowych to jedna wielka zagadka. Gra również stopniowo wprowadza nowe mechaniki, typu lasery i żele, by w ostatnim rozdziale wymusić korzystanie z nich wszystkich. Czyli osoby nie grające w jedynkę nie będą przytłoczeni mnogością mechanizmów, a starzy weteranie poczują się jak w domu. Na początku powiedziałem, że gra ma już 10 lat, więc jak się zestarzała pod względem grafiki? Nieźle! Oczywiście to tylko subiektywne odczucia, ale pomimo upływu czasu Portal 2 wygląda nadal bardzo dobrze. To nie poziom typowy gier typu A, ale wciąż ma taki swój urok. Może to zawdzięczyć silnikowi Source, który tak by the way ma około 18 lat. Na nim działa teraz CSGO, Left 4 Dead i prawie każda gra Valve. I jak spojrzycie na gry stworzone na tej technologii, za bardzo się one nie starzeją. Ba, Half-Life 2, czyli pierwsza produkcja na Source, nie wygląda aż tak źle. No, w przeciwieństwie do pierwszej części. Portal 2 potrafi naprawdę zachwycić wyglądem, głównie dzięki projektowi świata. Zaniedbane pomieszczenia testowe, zarośnięte roślinnością, stare, poniszczone Aperture.
Nadają grze unikalnego klimatu, który nigdy się nie zestarzeje. Oczywiście są tu graficzne mankamenty, takie jak ogólna kwadratowość niektórych obiektów, no i co by nie mówić, czuć, że ta produkcja wyszła w 2011 roku. Ale czy gra logiczna może mieć wciągającą i ciekawie opowiedzianą historię? Ależ tak! W jedynce mieliśmy tylko jeden plot twist. No, może dwa, licząc zakończenie. Ale tutaj dostajemy co chwilę jakimś zwrotem akcji. Tutaj ostrzegam, mogą pojawić się małe i duże spoilery co do gry, więc albo pomińcie ten segment, lub ograjcie na szybko grę. Wracając. Ogólnie, co tu się nie dzieje? Przyjaciele zostają wrogami i na odwrót. Dowiadujemy się o mrocznej przyszłości Aperture, sekwencji ucieczki, które podnoszą ciśnienie, humor, powaga. Tego jest sporo. A do tego jest to opowiedziane nie tylko za pomocą słów, ale też lokacji. Przykładowo, o historii placówki dowiadujemy się oglądając plakaty, patrząc na różne wystawy. Każda lokacja przedstawia pewien moment z życia Aperture, co świetnie współgra z loadingami, które zmieniają się w zależności od tego, z jakiego okresu Aperture odwiedzamy. Oczywiście, główną rolę odgrywają tu postacie, których mamy tylko cztery, tak naprawdę. Ale jak oni dobrze są napisani. Sadystyczny i sarkastyczny GLaDOS, głupi i szalony Wheatley, ambitny i niezrównany Cave Johnson oraz my. I chyba to jest najgorsze. Z tych postaci protagonistka, czyli Chell, to nie ma charakteru. Ale to w sumie nie przeszkadza w wsłuchaniu się monologu Cave'a, który potrafią motywować. Chodzi o ten moment z cytrynami.
I'm the man who's gonna burn your house down with the lemons.
Oh, I like this guy.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Burn his house down. Burning people. He says what we're all thinking.
GLaDOS, która nabrała sporo charakteru, nie jest tylko morderczą maszyną, a czującą pełną gębi morderczą maszyną. To dzięki silnym dialogom gra się w to tak dobrze. Rozwiązywanie testów, gdy GLaDOS ciągle próbuje nam ubliżyć. To są momenty, na których gram w gry. Produkcje Valve są z tego, że nie posiadają trzech części. I w przeciwieństwie do Half-Life'a 2, Portal 2 niekoniecznie musi mieć kontynuację. Ale może to przez zakończenie, które jest emocjonujące, dwie naprawdę dobre wstawki muzyczne robią robotę, a ostatnia jaka proces jest satysfakcjonująca. Ale co po dobrej fabule, jeżeli gra nie ma community? Ta gra ma community! Valve jest znany z tego, że ma gdzieś społeczność danej produkcji. No, niestety tutaj nie jest inaczej. Ale na szczęście zawczasu dali narzędzia, które pomagają społeczności trwać w najlepsze. Jakie narzędzia? Oprócz Source Filmmakera. To oczywiście edytor pomieszczeń testowych i wsparcie warsztatu Steam. Może się wydawać, że to nic wielkiego.
Ale to jakie mapy testy ludzie wymyślili i stworzyli, nie mieści się w głowie. Naprawdę. Sporo jest perełek w morzu średnich map. Na przykład takie Into the Multiverse lub Minecraft in Portal 2. Dzięki wspomnianemu Source Filmmakerowi powstają genialne animacje z portala, które <laughs> trzymają wysoki poziom i są nawet kinda śmieszne. Oczywiście liczba modów do tej gry też jest spora i potrafi zadziwić swoim wykonaniem. Powstają mody fabularne, dodające nowe mechaniki do gry, nawet dziś, w 2021 roku. Ostatnio miała premierę właśnie modyfikacja Portal Reloaded, która dodawała podróże w czasie. Serio, polecam ograć. Ale tylko są, które znają oryginalną grę, bo to jest naprawdę ciężki mod. Poziom niektórych fanowskich produkcji dorównuje nawet normalnej grze. Mowa tu o Portal Stories Mel, które można spokojnie postawić koło jedynki i dwójki, bo poziomem fabuły, lokacji nie różni się od oryginałów. Nawet w tej grze jest kop, przez który waszego kumpla slash kumpele znienawidzicie i zwyzywacie od debili. Jest co robić po ukończeniu głównego wątku, ludzie nadal coś robią w tej grze i te rzeczy, zasady są dobre. Tak wychwalam tego portala, ale ma jakieś on wady? No oczywiście, że ma. Słaba regrywalność. Jak przechodzisz grę piąty raz, to nie masz tej samej magii co za pierwszym razem i po prostu przelatujesz przez pokoje. Produkcja też jest stosunkowo krótka, jak na dzisiejsze standardy. No, osoba znająca grę może ją przejść w 2 godziny. Zmienianie opcji graficznych wymyślił chyba jakiś debil. Imagine, żeby przed zmianą wybrania opcji gra cię ostrzega, że to wpłynie na działanie gry. Ja. Niestety to, co właśnie powiedziałem, jest już nieaktualne, <laughs> ponieważ jak robiłem nagrywki, zorientowałem się, że portal już tego nie ma. Chyba tak od roku czy coś. Ale doskonale pamiętam, jak grę pierwszy raz przechodziłem i parę lat temu, i nawet można powiedzieć, że rok temu, to było strasznie upierdliwe. Naprawdę. Więc dzięki Bogu to już naprawili. Tylko czemu to dopiero prawie 10 lat po premierze? XD. Dobra, nie przerywam. Za każdym razem. Czasem jakieś rozwiązanie jest po prostu nielogiczne. Patrzę na ciebie wentylację z końcówki gry. I oczywiście loadingi. Naprawdę, tutaj loadingi są co każde pomieszczenie testowe. Tutaj jest więcej loadingów niż, nie wiem, w każdej <laughs> innej grze. To oczywiście wina Source'a, który jeszcze trzyma te swoje korzenie w pierwszym Quake'u. Ale to tylko małe rysy na diamencie. Nie przeszkadzają, ale z obowiązku musiałem o tym wspomnieć. I tak ta gra wygląda. Po 10 latach nadal bawi i przypomina, że Valve potrafiło robić dobre gry. Nie bez powodu jest najlepiej ocenianą grą na Steamie. Pomimo małych wad, polecam z całego serca przejść tą produkcję. Może odkryjecie i pokochacie jak ja ten gatunek. Może powiedzieć, że ta gra to nic specjalnego, a może poczujecie się trochę bardziej inteligentni po skończeniu gry. Napiszcie w komentarzach swoje odczucia. Może już przeszliście i podzielicie moje zdanie lub wręcz przeciwnie. Albo dopiero macie zamiar sięgnąć po Portala dwójkę. Piszcie, jestem ciekaw waszych opinii. Ja idę znowu po raz 35 do placówki Aperture, by pobawić się z GLaDOS i unikać wieżyczek. A.
Target acquired.